Siemanko, przespałem lato, to zasuwam w zimę. <laughs> Tak to u mnie wygląda. Betoniara na siłę już czeka. Miałem wam pokazać, jak wygląda moja batalia yy, z wojną. Proszę bardzo. Tak robię drenaże. Słuchajcie, tutaj będzie odwodnienie pod bramę. Ściągnięta cała kostka brukowa do tego. Tu leci pierwsza rura, która będzie skierowana w tą stronę i tu będzie połączone osadnik z piachu, który zakupiłem już, który leży w garażu i sobie czeka. No i wam pokazuję, jak to wszystko wygląda, jak wygląda mój drenaż. Tak jest połączony. Pierwsza rura, wykop jest głęboki, jeszcze nie wiem dokładnie, bo będę poziomy ustawiał. Na razie wsadziłem rurę, później piaskiem leciutko podsypię, zrobię sobie poziomy i będzie gitara. Także tu mam tak zrobione, połączone jest, słuchajcie. Później będzie... Czekajcie, przeskoczę. Dziura tak wielka, że ciężko przeskakiwać. Później, słuchajcie, będzie regulacja jeszcze, wiecie, bo to się podniesie o dziesięć centymetrów w górę, czyli będzie śmiało można dołożyć albo rurę, no rurę następną taką malutką się dotnie i się ją wsadzi i będzie pełna regulacja. Tutaj idziemy dalej. Tutaj mam światłowód, czyli rura kanalizacyjna idzie pod światłowodem. Ten światłowód, później jeszcze na dole są dwie nitki z wodą, ale są głębiej. Lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej do następnej rury. Tu jest następna rura. Tam idzie peszel, bo jest kabel do peszel do jacuzzi wystawiony na ogród. Także słuchajcie, tak to wszystko wygląda. To jest na razie tak, wiecie, przyłożone. No i tu się będzie zaczynać oddalono od budynka, od budynku około yy, półtora metra, nie? I tu się będzie, tu będzie wpięta yy, drenażówka. Zobaczcie, to wszystko działa, tu już woda leciała, bo deszcze były. Zobaczcie, aż tam wszystko poleciało. Yy, tu będzie wpięta drenażówka. Będzie lecieć sobie yy, cały czas tu po prostej. Chciałbym zrobić to bardzo z leciutkim spadkiem, ale nie wiem, jak się uda. Może po prostu będzie wsadzona. Będzie lecieć sobie dalej tutaj. Troszeczkę jeszcze tam podkopię. To wywalę, no ta łyżka nie powinna być tam wysypana. I wystawię grzybka. Rurę wezmę do góry, wstawię pomarańczówkę, zasypię i wystawiam grzyba. W razie jakby to, y, napełniła się ta rura, To i tak ten grzybek jest niżej od tamtej rynny i po prostu będzie wybijać. Ale to jest raczej niemożliwe, bo ja tu mam sam piach, ja tu mam wiecznie suszę. Nieważne ile bym metrów kopał, pięć metrów, trzy metry czy ileś w dół, wiecznie mam piach, bo ja już tak kopałem. Było raz kopane tak mocno. No i co? Druga strona, kochani, będzie dokładnie tak samo, symetrycznie. Tu jeszcze nie jest pokopane, zaraz się za to biorę. Też mogłem tutaj już od razu wcześniej kopać, no ale tam będzie tak samo. Jedno kolanko z kolei będzie sobie szło. Tu będzie trójnik połączony i tu się odtąd będzie zaczynać drenażówka i dokładnie będzie to samo. Będzie lecieć tylko, że w drugą stronę i tam będzie grzybek. I tak to u mnie tak, drenażówka u mnie jest zrobiona. Drenażówki będzie lecieć dwadzieścia pięć metrów po, na jedną pałać dachu i dwadzieścia pięć metrów na drugą pałać dachu. Razem pięćdziesiąt metrów drenażówki będzie rozłożone. I nie robię e, niczym więcej. Uwierzcie mi, że nie robię niczym in, innym więcej. Nie robię żadnych kamieni. E, tylko, e, tylko zasypuję i, i ma działać. Ma działać. A jak będzie działać, czy nie będzie, to się wszystko okaże, nie? Ale jest piach, mówię wam, ja słuchajcie, miałem takie małe półmetrowe od roku czasu zakopane i nic się z tym nie działo i leciało i nie wybijało i tak dalej, i tak dalej, nie? Pogodę mam ohydną, mam mrzawkę, nie ma litości, jak się lato przespało, miało się bardzo złych doradców, to dzisiaj trzeba zasuwać, ale już jest wszystko poukładane w mojej głowie. Jak widzicie, postępy są ogromne w bardzo krótkim czasie, sam je robię. Zabieram się za robotę i takim cyborgiem jestem. Także, kochani, widzicie? Dzięki za wszystkie es em esy, za swoje zdjęcia mieszkań, domów, które mi wysyłacie, rozmawiacie ze mną na messengerach, pytacie o różne rzeczy, jest was bardzo dużo. Dzięki za te całe wsparcie. I to w sumie na tyle, yy, bo mnie czeka robienie z następnego fundamentu. Betoniarkę z sąsiadami przypchaliśmy, mam pożyczonego kolosa, yy, bo tu już się mi nic obsuwać nie będzie, nie będę się musiał bać o swój fundament, że się pozrywa. Tu musiałem zawołać yy, z betoniarni beton, żeby mi się nic, wiecie, nie stało. Tutaj mam już pierwszy zarys. Oczywiście będzie bardziej wykopane, głębiej wykopane, bo tutaj stoi brama. Ja wiem, że to już w zupełności by wystarczyło, ale wszystko idzie na pełen gwizdek, na maksa. Także tak, zamówiłem cementu, dwadzieścia worków, zamówiłem dwie tony żwiru z, kamie-, z kamykiem osiem milimetrów.
No i tu mam jeszcze żwir, także jak to wszystko się wymiesza, yy, najmocniejszy ten cement wziąłem, jak przyjedzie, to wam wszystko pokażę. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj coś zrobić. Może te rury zostawię w spokoju, może zajmę się wylewaniem yy, tego, bo jest fajna pogoda, jest leciutko, leciutka mrzawka, także, także mi się to bardzo podoba. A jak dobrze to zaszaluję, to jeszcze tutaj betoniarę położę i tylko będę z jednej strony, a z drugą stronę przechylę i od razu do dziury. I moment. A zbrojenie jeszcze trzeba wykręcić. No to jest co robić, słuchajcie, to pewnie dzisiaj nie zdążę. Yy, a wiecie, no a muszę tak jakby ruszyć, bo jest grząstko. Ja się powiem szczerze, boję tego, że jak dobrze tu wszystko odkopię, że ten fundamencik niepołączony, no dzisiaj bym go połączył, dobra, spokojnie, pisaliście co niektórzy, że powinienem go połączyć. Ja wiecie, dużo robię bez wiedzy. Myślałem, że się łączy fundamenty tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli brama jest dwuskrzydłowa i otwiera się, wiecie, do środka. A no dzisiaj bym go zazbroił, bym go połączył i bym wiedział, że mogę tu śmiało kopać i on mi się nie obsunie. Teraz jak ja tu będę kopał, on naprawdę się może ruszyć. Dlatego on jest na dziewięćdziesiąt centymetrów, a tego ja nie będę kopał na dziewięćdziesiąt, żeby cały dół go trzymał. Ale chociaż wiecie, tu jest duży też opór piachu. Może, mo, może polecieć, dlatego go tu lekko podkopię, zaszaluję i wyleję tą płytę i powinno grać, nie? Tak to, kochani, wygląda. Muszę jeszcze dokupić prętu zbrojonego, ale nie dużo. Myślę, że około dwóch met-, czterech metrów jeden pręt. Yy, zachciałem go zamówić samochodem, żeby mi go przywieźli, bo i tak zamówiłem, yy, mówcie, cement z pobliskiej hurtowni. Ale samochód jest w naprawie, także nie przywiozą. Będę musiał wskoczyć w moją hondzinkę kombiaka, które stoi tam, wziąć yy, makitę na baterię i przeciąć sobie na pół ten pręt i wrzucić do furmanki. Tak to wygląda. A ja więcej prętów potrzebuję, bo jeszcze taras chciałem stawiać na... Znaczy ten, zadaszenie yy, na tarasie chciałem stopy wylewać. Kurczę, wszystko naraz. Szkoda, że nie ma jeszcze z dwóch miesięcy pięknej pogody, bo bym miał wszystko skończone. No a tak jak widzicie, w zimnym będę murował bloczki, bo muszę zrobić całe ogrodzenie samemu. Kurczę, powiem wam, że roboty mam dużo, dlatego zostaję na zewnątrz, póki śnieg nie walnie. No ale słuchajcie, nie ma się co przejmować. Jak innym budynki pękają, tak niech mi też coś pęknie. Widzieliście, pokazywałem wam te szeregowce, że są y, budowane, pokazywałem wam tą elewację. To nie jest, że pokazywałem wam, że wiecie, że krzywo, a chociaż było krzywo, bo u mnie też było krzywo, ale też to pokazuję, też nic nie ukrywam, ale musicie sobie zdać sprawę, że tam też robili w zimę.
Też, yy, słuchajcie, jeszcze okna chyba były, a dachu jeszcze nie było, chyba to tak było. Dokładnie ja już tam nie pamiętam. No i pierwsze pęknięcia wychodzą. Już w tej chwili są, budynek jest pęknięty, jest wielka rysa na elewacji. Także już ja chodzę, obserwuję. No jest rysa i tyle w temacie, no i nie da się tego ukryć. Kto se pójdzie chodnikiem, to zobaczy, że jest tam rysa. Także to są skutki murowania, robienia w zimę bez żadnych procedur. No ale co, ja też będę robił to teraz w zimnym, w zimę. Jak pęknie, to wam pokażę, żebyście tego nie robili, żebyście wiedzieli, bo jednak teraz wszyscy gonią za pieniądzem. A technologia budownictwa, wiecie jak jest, wszystko wymaga czasu, ale nikt już tego nie robi. Każdy chce sianko przytulić i żyć sobie spokojnie. No ale takie czasy mamy, zagonieni jesteśmy. Yy, wiecie, jak byliście głosować albo nie byliście, to tylko nie zapomnijcie, żebyście nie głosowali na tych ludzi, co mówili, że przywrócą w niedzielę, żeby w niedzielę też pracować. Żeby więcej każdy zarobił, oni nawet już chyba tam wcisnęli ludziom. W niedzielę pracować, ja pierdzielę, co trzeba mieć łepek zryty, co? Dobra, to na tyle tej wrzuty i do następnej. Dobrze, dziękuję bardzo, pozdrawiam. Yy, to jest tak, zamówiłem trzy tony żwiru zero przecinek osiem z kamieniem zero przecinek osiem i powiem wam, że przesadziłem, także odmówiłem i zamówiłem, zmieniłem, znaczy zamówienie na dwie tony piachu, bo tonę mam, trzy tony będzie razem. Nie chcę z tym zostać, bo sypię to jednak na środek mojej działki, a już nie mam miejsca, widzieliście. Yy, także będę to taczkami później z miejsca na miejsce przewalał, a już mam tego dosyć. Także tak to wygląda. Yy, od razu dzisiaj powiem wam, że już nic nie robię, ponieważ jest jakimś cudem sześć stopni, a jakimś cudem ma być jutro szesnaście. Także dzisiaj robię wewnętrzne rzeczy, takie drobne, także już kończę z tym nagrywaniem. Ale jeszcze wam pokażę ten odpływ liniowy, który będę montował pod bramę. Magdy wujek mi pożyczył tego wibratora. To jest pożyczone, jak wam wcześniej kręciłem. I wam chcę to pokazać. Słuchajcie, jak to wygląda. Zapłaciłem za to tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, a chcieli mi sprzedać taki za dwa i pół tysiąca na przemysłówki. Kurczę, na początku myślałem, a kit wezmę, nie? A później nie, po co mi, jednak już grucha nie będzie wjeżdżać, wiecie, wielki jakiś tonaż przemysłowy, nie? No co, no tak to słuchajcie wygląda. Jak się będzie montować, to wam wszystko pokażę. I mamy tutaj Te żeliwa, one są, one są w miarę lekkie, bo one są z jakiegoś kompozytu. Bardzo wytrzymałe, podobno bardziej wytrzymalsze od betonu, ale zalecają, żeby minimalnie dotąd podjechać betonem i je zatopić w betonie. Bo inaczej producent nie daje gwarancji na pęknięcie, to się, co się dowiedziałem od konsultanta. I takie coś będzie u nas pięknego założone. Czy pięknego, czy nie pięknego, wiem, że wy sobie dajecie te małe srebrne, takie designerskie, a takie bardziej czołgowe, że tak powiem. No i ten osadnik był bardzo drogi. On w sumie był droższy od tych wszystkich, słuchajcie. No może nie wszystkich, ale on kosztował pięć stów, nie? Także to jest osadnik piachu. Zobaczcie. I jak jest... Ja jego. Ja nie wiem, jak to będzie wyglądać. On taki głęboki. Nie wiem, czy mi potrzebny taki osadnik piachu. No dobra, no jest osadnik piachu. Nie wiem, jak będzie spełniać swoją funkcję. Tu się wrzucam z rurą. O, jest na uszczelce. Także jest wklejona uszczelka. Tu się rzucam z rurą, ale co, to tak tylko leży? Powiem wam trochę tak prymitywnie, nie? Taka wielka dziura. Wielka dziura i leży sobie ten. A, mogę się wybić, widzę, z boku. Z rurą można się wybić. No ja akurat z tej strony chcę, no bo tak mam, to jest ostatni. Czyli jak jest ten osadnik połączony, on idzie głębiej. Następny będzie tu dołączony. Kurczę, przecież to nie pasuje. Może odwrotnie, może są wycięcia. Maksiu, a ty co tu chcesz, co? Chcesz pomóc? A tu jest znaczek inwalidy? Może, że może po tym przejeżdżać, że mu kółko nie wpadnie? O! I tak będzie to wszystko trzeba w betonie zatopić. I tak to będzie wyglądać. Kurczę, to jest powycinane. Równe cztery metry, a ja będę chciał trzy i pół, trzy i pół metra mieć w sumie. Ja pierdzielę. Chyba potrzebuję, chyba jednego takiego nie będę potrzebował i będę potrzebował jedną połóweczkę. Nie wiem, teraz zobaczę, no bo ja mu powiedziałem cztery metry, a jednak ja mam, zmniejszyłem sobie ten wjazd na trzy metry z groszem. trzy siedemdziesiąt może. A czy to można ciąć? Znowu się z czymś wpieprzyłem.
Jak będzie, tak będzie. Pokażę wam, co z tego wyjdzie. Najwyżej przedzwonię do firmy, wezmę kuriera, jedno takie oddam i wezmę półmetrówkę, ale to trzeba wszystko poprzymierzać, chyba że obetnę, to i tak w beton idzie. Jak równo to obetnę kantówką, to to jest żeliwne, to i tak nie pordzewieje ani nic. Dobra, ja przekładam z palety na paletę, ponieważ jak mówiłem, jedzie do mnie dwadzieścia, dwadzieścia worków cementu. Kupiłem znowu na wyrost, bo pewnie zużyję dziesięć w tą dziurę, a dziesięć sobie poleży, a na końcu będzie tak, że i tak wydam sąsiadowi, tak jak ten beton z betoniarki. Ale tak działam i tak jest. Dobra, to na tyle, cześć, trzymajcie się, do następnego filmu. Ukuję was. Zimno jak smok, ogólnie cały czas się przygotowuję na jutro, bo pogoda ma być polepszona. Dzisiaj to tylko odpoczywam, kupiłem tam, ta, a zaraz wam pokażę w sumie. Betoniarkę, nie wiem czy widzieliście, już stoi. Przyjechał tutaj kierowca ze żwirkiem, także będę robił sam, zobaczcie, ładnie, cyk, jak złoto. Słuchajcie, elegancko, cyken, myken. No i co? Będę, będę działać. Tak to wygląda, kochani. Widzicie? Już mnie budowa normalnie cieszy. Powracam szczęśliwy. A to jakoś rozdzielisz, że tu kawałek tego wysypiesz? Bo to nie jest zmiksowane.
Czemu?
Czy to jest to, jest tam wszędzie też w środku?
Znaczy jest, jest.
A jest, pomiksowane.
Bo ogólnie to jest tak, ten jest od zera do ośmiu, a tu jest dwa osiem, nie?
No.
Żeby było więcej kamienia było.
Aha, ale to jest też tam w środku?
Tak, tak, to mieszają, ale my dodaliśmy jeszcze pół tony tego, żeby był, rozumiesz, bo i tak tam będziesz mieszał, to wiesz.
Aha. No, no, no. Ja to się wszystkiego muszę zapytać, bo ja tak nie bardzo kumam tą budowlankę, dopiero się jej uczę. Muszę wiedzieć wszystko, o co chodzi. Przed drzwi sypię. Spadło!
Także jest piasek, mam nadzieję, że jutro naprawdę będzie te szesnaście stopni i się pogoda poprawi, że będę mógł działać. Dobra, ja się rozliczam i do następnej wrzuty. Okej, pojechał. cztery i pół stówki za ten żwir. Jakbym chciał, wziąłem dwie tony, jakbym chciał trzy tony, to bym zapłacił pięćset złotych. Tylko ta jedna tona mi chyba niepotrzebna. Ja wiesz, jak będzie potrzebna, to zapłacę jeszcze raz za transport. Tak to wygląda i tak mówię. Yy, to, co kupiłem, słuchajcie, to to. Kupiłem yy, przystawkę. Przystawkę oryginalną Samsunga, bynajmniej tak mi powiedzieli, że to jest oryginalna. Nie chciałem zamiennika. No a jest zresztą Samsung, bo jest tam napisane. Będzie tu stawiane. Tam, jak wiecie, mamy wypuszczenie do suszarki. Kupiłem suszarkę, dałem tam prawie trzy koła za nią, także będzie stawiana. Taki model do tego zbliżony, wiecie o co chodzi, też dziewięć kilo. Także, także tym samym wyświetl-, ten sam wyświetlacz, te same guziki. Tak to wygląda wszystko. Także, bo wiecie, Magda musi schodzić cały czas i ten, no włosy mi się przyklepały tam, kurczę, tak to wygląda w budowlance, kochani. Dobra, to na tyle tej wrzuty i do następnego odcinka będziecie widzieć, co się dzieje, bo już kamera paruje, bo weszłem z dworu na tento. Na razie, cześć. Powiedz cześć, Maksiu. Siad. Leżeć. Cześć.